Hejka! Tutaj gramy dzisiaj w Minecrafta. Ja już sobie zrobiłam kilof i nie na kreatywnym. No dobrze, w sumie widzicie, nagrywałam inną część, ale coś mi się nie udało. Więc dobra, no to teraz spróbujemy. Dobrze, to ja teraz kobla kopę. Dobra, ja już kopę kamień. I myślę, ile tego mamy? 6, to jeszcze może kilka. A i jakby co, to nagrywam telefonem, bo niezbyt umiem, bo nie znalazłam aplikacji takiej dobrej, która by nagrywała ekran, więc na razie tak musi być. No dobra. To wracam na górę. Dobra, jestem już na górze. Może zrobimy sobie miejsce na safari. No na safari, no tam, no w tamtym miejscu. Tam myślę... O, tam jest tego pustynia. O. Się teraz Optifine'a włączyłam. Co? Zrobiłam cięcie, bardzo was przepraszam. Jest już noc, o. Noc się robi. To ja będę kopać sobie żelazo. Wrócę do was, jak będzie już sobie troszkę nakopię, już będzie dzień. To idziemy. Wiem, że jest bardzo ciemno. Dobra, jest już dzień. Więc teraz idziemy na polankę. Widzimy się znowu, jak będziemy na polance.